Muffinka, gotowa jesteś! Za chwilę jest pociąg!
Zapach Stitchowy. Stitchuś! I jedziemy w pierwszą podróż w dwa tysiące dwudziestym czwartym! A jeśli też jesteście fanami Stitcha, zostawcie kciuka do góry, a my dzisiaj go zabieramy na jego pierwszą podróż, mojego Squishmallowsa.
A jesteś pewna, że on się nie zmieści?
I tak.
Dobra.
Siemka.
Siemka. Dobra, moi drodzy, jedziemy.
Czekamy tak naprawdę na jedzonko, zobaczymy.
Ja sobie biorę miodownik.
Ja biorę kanapeczki.
Ja śniadanko na słodko oczywiście. Dla państwa. Dla mnie będzie miodownik.
A dla mnie niech będą mini broszki z camembertem.
Dziękuję Ej, moment, a dla Stitcha?
bardzo. Stitch nie dostanie, Stitch jest za duży.
Jaki? Okrągły się mówi, okrągły.
Za dużo pluszu zjadł. A teraz mamy porę na kawkę. Halo.
Hmm? Halo? Stitchuś dostał kawkę.
Soczek też mam.
Kitek, bo moje muffinki mi napisały, że nasza podróż jest do Florydy.
Nic nie, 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 Nigdzie nie jedziemy, jedziemy do Sopotu. Sopot, żadna Floryda, nie dam się namówić na kolejny.
Wieża Roszpunki w Disneylandzie.
Przestań. Nie, nie.
To muffinki piszą, nie ja. Przyszło nasze śniadanko, ja mam oczywiście na słodko miodownik, jestem w dzień słodkie, a Kitek jest...
Dostałem mini kanapeczki, no tak na raz.
A tak z pełnej okazałości się prezentuje mój miodownik. Było moje ukochane ciasto z dzieciństwa.
Miam, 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 miam.
A w ogóle, by the way, mam pierścionki Aloha z Hawaii.
A ja dalej jem.
Matko, Kitek, jakiego ty masz czuprynkę. Testujemy. O, yeah. Pycha, serio, żeby nie było.
Coś ty mu zrobiła, no nie wierzę.
Talerz był brudny od spodu. Ja to muszę zabrać.
Czyść młoczko. To ja daję, dobra?
Nie.
No weź.
Moje.
Tak mało, czemu tak mało? Ej, no daj mi.
Ty nie możesz.
Weź mi daj więcej, no nie daj więcej. No nie, widzowie nie chcą.
Widzą.
<laughs> Widzicie, jak to jest? Ja dostałem tak troszeczkę, a wam dała więcej. To jest nie fair.
Jeśli jesteście w Team Słodkie na śniadania, napiszcie hashtag Team Słodkie. Słuchajcie, jesteśmy jeden dzień po premierze naszego teledysku. Takie słodkie rzeczy mi muffinki piszą.
Piosenki. Tak.
Wszystko przeglądam. Ale ślicznie tutaj u mateczko. Śnieg spadł. Kitek sobie ze Stitchem oglądają jakiś serial beze mnie. A ja się uczę japońskiego i słuchajcie, nauczyłam się już całej katakany, no i oczywiście wcześniej hiragany. A więc jest plusik.
Co?
Nic.
No, Stitchu, pierwszy raz w Sopocie. O kurczę.
Dobra, Stitch, już przyjechaliśmy, mamy już walizkę. Trzeba się teraz troszeczkę rozpakować i naszykować. Jesteśmy w tym apartamencie, który w sumie możecie dobrze kojarzyć z naszych filmów. Ja dzisiaj jestem tak po stitchowemu ubrana, nawet mam skarpetki. Proszę zobaczyć moje skarpetki stitchowe. Mam pierścionki aloha STICHOWE. Idziemy dzisiaj w nowe miejsce, w którym jeszcze w Sopocie nie byliśmy, mianowicie na naleśniki do Cudawianki, coś takiego. Ale najpierw w sumie idę wytrzeć nos, bo jest mi zimno.
Dobra, Muffinkę, szykuj się i lecimy na jedzonko. Zasłoniłaś się. Halo, cześć. Stój.
Muszę spakować prezent dla Werki Aferki, ponieważ będziemy się z nią widzieć na jej imieninach, ale to nie dzisiaj.
Co ty robisz mu? Dłuż.
Pada deszcz ze śniegiem, więc to jest mój parasol. Stitch chciał się pokąpać.
Muffinka znalazła jakieś masek, podobno kawiarni do odkrycia.
Tak, bo my w Sopocie zawsze chodzimy w te same miejsca, ale obiecałam sobie, że za każdym razem jak będziemy w Sopocie, będziemy zwiedzać przynajmniej jedno, zwiedzać, korzystać z przynajmniej jednego nowego miejsca.
Mniej więcej, widzowie, kończy się to tak, że idziemy i ja potem muszę testować. I nie zawsze jest dobre jedzonko, nie zawsze.
Nie jestem pewna, czy... Nie jestem pewna, czy nie powinniśmy skręcić. Czekaj.
Ja mam dość, nie.
Sekunda. Ja i moja orientacja w terenie.
Tak, ja będę prowadził, dobra?
Dobra. Czemu nie jest zimno?
Latający człowiek.
Bo tak się trochę rozebrał. Mi to już teraz jest zimno.
No możliwe, że...
W ogóle słuchajcie, w Ameryce jest już drop walentynkowy ze Stitchem i jest Angel i Stitch w serduszkowych okularach. No sztos! Jeszcze w Bobby Burgerze są święta. Co roku jeździliśmy na jarmark świąteczny, w tym roku nie zdążyliśmy, ale mamy święta. <gasps> Ale tu ładne wejście.
Dobra, idziemy, zobaczymy, co tam jest w środku.
Pięknie. Nadrabiamy święta, tak jak powiedziałam. Elegancko, ale idziemy dalej.
A to tam? Tam nie byłem jeszcze.
Tak, no właśnie, teraz idziemy pierwszy raz. Chyba?
Naleśnikarnia.
Chyba znaleźliśmy, tu jest napisane naleśnikarnia. Cudawianki, tak, to jest to.
Gdzie siadamy? <laughs> No i jak tam?
Słuchaj, nie wiem, czy mają mango lassi, ale oby, bo ja to uwielbiam i na pewno biorę sobie naleśniki na słodko. Ale jeszcze nie wiem jakie. Test mango lassi, moi drodzy.
Jak smakuje?
Delikatne, ale dobre, słodziutkie jest.
Okej. Czemu go tak zgniatasz?
Nie zgniatam go. Teraz musi troszkę wysnąć, no bo zmógł.
<laughs> A co mu zamówiłaś? Aha.
Yy, gałkę loda na moim naleśniku.
Oszustwo.
Nie, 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 on tak lubi. Dobra, przyszły nasze naleśniory. Kitek ma jakiegoś z kurczakiem.
Mam bardzo dużego naleśniora.
Ja mam z twarogiem i lodami.
Na słono.
Na słono.
Słono. Tak, na słono.
Na słodko. Na słodko.
Zdecydowanie na słono. Na słono, widzowie.
Wiem, że jest zimno na dworze, ale lody waniliowe musiały być. Stęskniłam się za lodami. Mm, pyszotki. I teraz jeszcze naleśnior. Smacznego. Pycha.
Uuu, takie ciepłe. Dobre.
Cieplutkie?
No.
I moment, a ja? No, Kitek, Stitcha poczęstuj.
Ej, nie, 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 to jest moje.
No, mówiłam. Święta w Sopocie się dla mnie zatrzymały. Specjalnie dla mnie. Moi drodzy, kolejny cel naszej podróży to Tiger.
Lecimy. Muffinka.
Hejka! Słuchajcie, to miejsce było dziesięć na dziesięć. Totalnie nigdy o nim nie słyszałam. Przez przypadek znalazłam go na internecie i totalnie polecam. Czułam się jak na naleśnikach u babci.
Ja oceniam.
I pani była bardzo miła.
Ej, no, pani była bardzo miła, było supcio.
Tak?
Jedzonko, o, jedzonko dobre, dobre. Drept, drept, drept.
Teraz nasz Stitchuś zwiedzi sobie Tiger, ale przy okazji, patrzcie, <laughs> pięknie tutaj.
Tigera. Zostawimy go tam.
Chodź do napisu Sopot. Stitchuś, witaj w Sopocie.
<laughs> Idziemy do Tigera, dawaj.
Jesteśmy przy Tigerze i zobaczcie, chyba jest oferta walentynkowa. Do ćwiczeń, no co prawda te naleśniki, ale nie, kto by tam się tym przejmował.
Są walentynki.
Mamy walentynkową.
Ej, te serca były rok temu.
O nie, hodowanie swojej własnej rośliny z puszki coś nam nie skapło. Ale może coś fajnego znajdziemy.
Koszyczek.
Jak będziesz jadł ostre rzeczy, to ci takie coś będę dawało.
No przestań. Zobaczcie, tu są dzwoneczki. Weź zadzwoń w, w dzwonek.
Wow, o nie, ścieka mi to, co mi spadło na głowę.
<laughs> Tu jest jakiś ten.
To nie była kubka ptaszka, co nie? To nie była kubka ptaszka, to dobrze.
Sobie. Nie, nie. Jumbo laska cukrowa. Wiesz.
Ale myślałam, że jadalna.
Ale weź, no weź.
Jadalna to się nie liczy.
Znalazłem, znalazłem, nie uwierzysz co jest. Tiger Boxy.
Co?
Są Tiger Boxy.
I weźmiemy może sobie taki średni, co nie? Ten czy ten?
A to są wszystkie duże. Dwa weź.
To są duże? Myślę, że to średnie.
Tak, tak, wszystkie są duże. Tak pisze X L, a nie, były jeszcze chyba X X L.
No to jest mniejsze.
Dobra, bierz dwa.
Czekaj.
Uważam, że trzeba wziąć taśmę klejącą, żeby czasami jak coś muffinkę zakleić. Masz.
Kitek.
Jak będzie za dużo gadać.
Nie przeginaj.
Nie podglądaj, tylko bierz.
Nawet się nie pytaj.
Zostaw, nie wolno słodyczy, zakaz słodyczy.
Ja chcę dwa opakowania połamane.
Nie. Zakaz słodyczy.
Jeszcze jedno mogę?
Nie, nie. Dobra, weź.
Hej, hej. Mamy nasze zakupki, idziemy je teraz odłożyć i idziemy na molo, bo przecież Stitch jeszcze nigdy z nami nie był. Tak samo jak żaden Squishmallows chyba jeszcze nigdy z nami nie był na molo. Trzeba to nadrobić.
Pusheen chyba był.
Nie, świnka była, chomiś był, Pusheena też nie było.
Gdzie jest Pusheen?
Jak to gdzie? Na twojej czapce.
A, w sumie racja.
Zalewamy sobie herbatkę, bo zanim pójdziemy na molo, musieliśmy odstawić oczywiście rzeczy, no i trzeba się rozgrzać. I żeby się rozgrzać, to oczywiście, o nie, najgorzej. O! Teraz otworzymy sobie Stitchowego Tiger Boxa. Tak dawno ich nie otwierałam. Ostatni odcinek nagrywaliśmy też w Sopocie, ale to było wakacje Kitek. Często się tam trafiają powtórki, więc jeśli kupicie jednego, no to super. Ale jeśli więcej, to Stitchu jest wtedy problem. Ciekawe, czy coś Stitchowego tutaj znajdziemy. Po prostu niebieskiego, okej? Mamy! Stitch! To będzie dla ciebie. Ej, ładny.
<laughs> Piórnik!
Bardzo ładny. Taki mamy brokatowy, znaczy cekinkowy. I patrzcie, to jest taki kameleon, że tak jest niebieski. Tak się zmienia na srebrny, ale zostawiamy sobie niebieski, jak nasz Stitchuś. Niebieskie opakowanie na prezent.
No to idealnie dla Stitchusia.
Um, z kawą.
O, widzisz?
<gasps> Ej, fajne.
Co to jest?
Party time, światełka.
O, to akurat nam się może przydać.
To nam się przyda. I jakaś tasiemka, to już ją chyba mamy, to-do list oraz ostatnie zwykły zeszyt? Tak, zwykły zeszycik.
Zwykły zeszycior.
Dobra, siemanero. Ej, pamiętasz, w teledysku mamy taką scenkę, że ty tutaj kamerujesz, a ja tak skaczę.
Jaką? Siemano. Tak? Nie, nie.
To było tutaj. Dla Werki między innymi mamy taką uroczą opaskę razem z maseczką, z pandą. Oczywiście cuksy, jedne z moich ulubionych, brelok z Disneylandu i sekrecik. Kitek, no nie śpij, mieliśmy iść. E, Stitch, weź go budź.
O, czemu mnie budzisz, słonko?
Idziemy na molo. Stitch jeszcze nigdy nie był na molo.
Pokazać ci magię?
No.
Patrz, co robiłem. Patrz teraz na moje nóżki. Co?
Co?
Światełko się... Nie widzisz? A światełko zabrałaś mi na...
Aha, o to ci chodzi, okej, chodź już, chodź, proszę cię. Bo tak patrzę, patrz na moje nóżki.
Nóżki mi zabrała kolorowe.
Ja to mam fajne nóżki, wiecie, nie Kitek. Kitek, słuchaj, znalazłam choinkę. Mówiłam, nadrobiliśmy. Święta w Sopocie. Nieistotne, że się spóźniliśmy.
Mamy jumbo choinkę.
Święta w Sopocie odhaczone. A, jeszcze ze Stitchem. Odhaczone.
To jest jumbo choinka, gdzie są jumbo prezenty.
Wiesz co, jumbo choinka to była w Disneylandzie w Paryżu na tym filmiku. Co prawda to było z Pusheenem, ale Stitch też zaprasza.
A teraz kierujemy się na molo. Na molo lecimy, tak?
I molo chyba w zimie jest za darmo, co nie?
Tak, z tego co pamiętam, nie trzeba płacić, więc widzicie?
Oh yeah.
Opłaca się. La, la, la.
Last Christmas, oh yeah, aha.
Tu są te sklepy z pluszakami. Tam są, tam, tam.
To z pamiątkami.
No z pamiątkami.
Karuzela, która nie działa. Tam byliśmy na latarni w lato, więc to już jest okej.
Tak. Odhaczone.
O matko, ile tu się rzeczy pozamykało. Tu mamy gofry, mamy lodowisko.
Koferki. Tu mamy molo.
Ale ładnie, o matko. Ale tu ładnie, ej, strasznie ładnie.
Dobra, widzowie.
To co, wstajemy na wschód słońca?
Powiem... Nie, Nie ma takiej możliwości.
Ale będzie fajnie.
Nie, nie ma takiej możliwości, nie zgadzam się na to.
No weź.
Nie, nie ma takiej, nie, nie ma takiej opcji, nie.
Stitch dla Stitcha.
Dobra, jesteśmy na molo, odhaczone, wracamy, wracamy, chodź, wracamy.
Co? No poczekaj.
Nie, wracamy, koniec. A po następne nie ulepiłem bałwana jeszcze w tym roku.
Kitek. Ulepimy dziś bałwana.
Jutro. No chodź, zrobimy to.
To co? Stitch nurkujemy.
<laughs> No, a ty nie chcesz?
Nie? Nie chcę na plażę?
Z nim od razu do morza, razem.
Nie, ja poczekam. Ktoś musi, ktoś odpowiedzialny musi go przypilnować, jak będzie nurkował.
Mhm. To chyba ja. To ty skoczysz.
Stitch, idziemy stąd.
Uuu, obraziła się.
Kolejne co? Trzeba zobaczyć, czy na tych straganikach, bo zawsze są otwarte, nawet zimą, nie ma Stitcha. Tak jak zawsze tutaj stoją. W ogóle współczuję, bo jest strasznie zimno codziennie, a oni tak codziennie tu stoją. Mamy jakieś pluszaki, zobaczymy, czy będzie Stitch. Oki. Boże, widzę Angel.
Co masz?
Angel widzę.
Żartujesz?
Tutaj.
O, brelok, Angel.
Będzie dla Stitcha, zobaczcie. Mamy Angel i będzie Stitch. O, tu jest Stitchuś, ale weźmiemy Angel dla niego.
Krówka, muszelki, bubble tea, bo... O, Angel.
Angel, ale nie, tamta była fajniejsza.
I Stitch.
O matko, kapeluszek Stitch.
Okej. Okay. Czapeczka.
Ale tamten był fajniejszy. Tam jest zamknięty. No to chodź do tamta.
Okej, czyli... A, tu nie ma. Dobra, widzowie, jest też tam Stitch, nie wiem czy widzicie, taki niebieski. Patrz, a to jest Kuromi i ten. Dobry.
Można prosić ten tutaj? Stitch będzie miał Angel. Mamy Angel. Stitch loves Angel.
Mamy Angel, mamy Stitcha, jest...
Ej, jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Była Kuromi, ale Kuromi kupimy sobie w Japan. Nie, tu już mam w sumie z Blackpink i mam mój muffinkowy z naszego muffinkowego sklepu. No dobra, to jakoś to przywisz. Albo może... Hmm.
Nie, no, ej, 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 co na mnie, co, co na mnie?
Tu? <laughs> Sorki. Mam pomysła.
Jedzonko.
Tam jest scena. Chociaż nie damy.
Nie, nie.
Choinki! Nadrobimy!
Przestań, bo Finka, no nie będę gonić za choinkami teraz.
<gasps> Tam było stanowisko jako Mikołaj.
Miałeś... Mikołaj tam był, no niestety.
O nie, ale mam choinki, więc kolejne święta odhaczone.
Tak. <laughs>
<laughs> Sopockie miasteczko noworoczne. No, nowy rok też przegapiliśmy, ale nowy rok spędziliśmy z widzami, więc było fajnie.
Tu są pamiąteczki.
Stitch, ej, jaki on jest śliczny.
Zobaczcie, jest Stitch.
O Boże, jest serio słodki. A jest Angel?
Dobra, no właśnie, czy jest Angel, trzeba iść.
Jeśli by byłaby taka Angel, to byśmy wzięli.
Dobra, to wchodź, wchodzimy zobaczyć za Angel.
Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, ja mam pytanko. Czy ten Stitch taki wielki tutaj pluszaczek, który jest na wejściu, jest może też w takiej różowej wersji, która jest inną postacią, tylko ten? Do widzenia.
Do widzenia. Szkoda. On jest, on jest uroczy, tylko wiesz, ja potrzebuję różowego.
Uroczy.
Czy ty chcesz iść na karuzelę?
Tak, chcę iść na karuzelę. Znaczy, to Stitch chce. I chyba jest szczytny, bo ktoś tam siedzi.
Dobra, zobaczymy. Może się uda. piętnaście złotych osoba.
Jeśli pani odpali, to tak.
Tak?
Masz piętnaście złotych.
No to ci mogę dać, jak chcesz.
Muszę znaleźć jakiś taki najbardziej skryty, żeby był najmniej mokry, żebym nie miała później całego tyłka mokrego.
Dobra.
One mają ogony z takich włosków.
<laughs>
Nie, one nie są mokre. No, przecież pójdę na jakiś taki bardziej...
Halo, halo.
Tu chcę, czekaj.
No, uciekła.
O, tak?
Ania! Wracaj tu! A Stitcha mogłaś posadzić na drugim.
Ale mi zimno w kuperek. O matko, widzowie. Stitch jest za duży, nie mieści mi się tutaj, naprawdę.
No przestań mu tak mówić. Cała karuzelka, karuzela tylko dla Ani. Zadowolona? Chodź stamtąd już, chodź.
Tak. <laughs>
<laughs> Co ty robisz? Ej, nie nagrywaj mnie. Ui!
Złazisz czy nie złazisz? Stitch, no! No weź już zejdź, ile można czekać, no. Stitch, co ty robisz?
Powtarzasz się. Uwaga, eksperyment sześć dwa sześć, sześć dwa sześć. Udaje, że jest koniem. Udaje, że jest koniem na karuzeli.
Eksperyment sześć dwa.
Zadanie dla uważnych. Znajdź Stitcha, znajdź Stitcha, znajdź Stitcha.
Takie małe wrażenie. Zostałaś zapomniana.
<laughs> Do widzenia.
Zadowolona?
Muffinka zadowolona. Moi drodzy, idziemy na coś ciepłego do picia, bo mi nos zmarzł.
Tam masz, tam masz, tam masz coś ciepłego do picia.
<laughs> Ogrzewam nos. Jesteśmy na kolacji, moi drodzy. Jesteśmy już troszkę zmarznięci, zmęczeni, ale to nie znaczy, że nie głodni. No dobra, Stitchuś i ja mamy naszego bowla, dziękujemy. Z tofu. A kitek, o matko, co to za ser?
Mam giga burgera z serem.
Słuchaj, bo nie chcę, żebyś się męczył, więc muszę przetestować.
Ej. Nie, nie. Dostałem rękawiczki, ale będę chyba próbował to tak pokroić, bo się cały ubrudzę.
Frytaski słone i dobre.
Jest ciężej niż myślałem.
<laughs> Dawaj rękawiczki. No dobra, pojedzone. Powiem wam, jestem tak najedzona, jestem tak strasznie zmęczona, bo nie spałam bardzo długo, Kitek jeszcze dłużej. Więc co, idziemy i w ogóle patrzcie, patrzajcie jak ona, Angel, tu super wygląda, sekunda. Super wygląda moim zdaniem, no dziesięć na dziesięć.
Jest trochę, mniej, trochę mniejsza. Potrzebujemy jumbo.
Dobra, idziemy. I jumbo?
Jumbo Angel.
No jumbo tak. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, rama.
Chipi, chipi, chapa, chapa, hiruri. Nie, tak?
Nie?
Nie, nie wiem.
Czubi, czubi? Może czubi, czubi?
<laughs> Czubi, czubi.
Ej, nie znam tego tekstu. Chipi, chipi, chapa, chapa.
Trzeba, trzeba się nauczyć na pamięć. <laughs> Hejka.
Hejka. Jest tutaj ciepło. Marzę teraz o kąpieli. Stitch też. I trzeba Stitcha położyć spać.
Jestem tak najedzony.
No, Stitch też. Patrz, jak się toczy.
No, toczę się tak samo.
Cipi, cipi.
<laughs> Czapacza, hiruri, rabadaba.
No widzowie, całe mam zmoknięte buty i chyba muszę nawet zaprać spodenki.
O, że za dużo rzeczy w plecaku. O matko. Powiem wam widzowie, że naprawdę się najadłem. <laughs> No to taka prawda.
To już wiemy. Dobra, no to widzimy się już po kąpieli. Ululałam teraz Stitcha do snu, więc Stitch sobie pójdzie spać. No, ja już też w piżamkach, klapeczki założone. No i dobra, dobranoc.